Siemka, dzisiaj Wam pokażę, jak zarabiać więcej pieniędzy w Euro Truck Simulator. No więc na początek wchodzimy sobie w społeczność na Steamie. W społeczność klikamy sobie warsztat. Tutaj wyszukujemy sobie Euro Truck Simulator. Jak już Wam wyszuka, to piszecie sobie money. No i tutaj macie dwie takie modyfikacje, które ja używałem. No i są spoko. Fast Money macie więcej pieniędzy za kurs. Tu macie więcej, tu dostajecie więcej wciulek spa za jeżdżenie. No po prostu zaspami was tak exp, że nie będziecie nic na nawigacji widzieć. Na tej, która jest podstawowo zbindowana pod F5. No i siano macie grube też za kursy. Fast Money zwykłym tej po lewej stronie jest tego siana mniej, po prawej jest dużo, dużo więcej. No, jeżeli chcecie to sobie mieć, no to klikacie sobie w to, klikacie sobie subskrybuj. Jak będziecie mieli, że subskrybujesz, no to wchodzimy do Euro Truck Simulator i pokazuję Wam, co dalej trzeba zrobić. Dobra, jak już jesteśmy w ETS-ie, klikamy zarządzaj modyfikacjami i na przykład tu mamy te dwie modyfikacje. Tak będziecie mieli w podstawowym stanie. To jest ta słabsza, to jest ta lepsza. No i na przykład macie 5000 za kurs, tak normalnie, nie? 6K może. Jem sobie cukierka jak coś, żeby tam nie było, że jakieś dziwne odgłosy. Klikacie sobie dwa razy lewym przyciskiem myszy na to, na modyfikację, którą chcecie mieć, ona się Wam przynosi tu. Klikacie sobie, Boże, ostrość. Ksiajami też ma to. Zatwierdź zmiany. No i se gracie. A jak już to macie, no to rynek pracy na przykład, szybkie zlecenia i zlecenie kosztuje tyle hajsu, mój stan konta to jest tyle hajsu. No i co? I na przykład sobie kupujecie garaże, kupujecie auta dla swoich pracowników, oni na was zarabiają siano. No to jest w sumie wszystko, nagrywam to telefonem, bo inaczej nie umiem. W sumie siema.